Siema, dzisiaj będziemy grać w czwórkę w bed, w bed item. Dobra. Dobra, szybko, szybko. Dobra. Ym, już tutaj. O, tutaj, o. Już przy... Już nas stepnęło sto kratek. Dobra. Mat. Mat. Dobra. Gdzie jest ja? A, gdzie? A dobra, tutaj, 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 dobra. To moje jest i tyle. A dobra, dzięki. Czekaj. Ja się buduję. Ja będę pierwszy. Nie, nie. <laughs> Dobra. Piu, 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 piu. A, nie. Piu, piu, piu. Pyk, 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 pyk. Pi. Nie, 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 no nie. Ty kurczę, teraz my mu zniszczymy. A, a nie, a nie, a nie. Pu, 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 pu. A nie, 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 nie. A, nie. Dobra, czwórka. Cztery, cztery, cztery. Nauka do cztery. Patrz, patrz jaki ładny po... Co to jest? Um, co to jest? No dobra, już nie... Parkura przejdźmy. My go dogonimy. Zostawcie lajka i suba, to go dogonimy. Już go dogoniliśmy, no bo on spadł. <laughs> Ale lamus. Jestem szybszy niż ty. Nie. Dobra, dobra. Szybko, szybko. A tu! A tu! Pu, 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 pu.